Część pierwsza. Królowa. Rozdział 13.
Haman, pierwszy wezyr królewski, przechadzał się po komnacie, w której zwykle pracował. Z każdego zakamarka tej przestronnej sali biły przepych i niepojęte bogactwo. Posadzka z marmuru nabita była zielonymi szmaragdami, czerwonymi rubinami i perłami. Stały na niej posągi wojowników w złotych zbrojach. Na ścianach wisiały gobeliny obwieszone mieczami i włóczniami, które miały uchwyty z kości słoniowej. Wisiały tam również złote tarcze. Pozłacane kolumny podtrzymywały zdobione sklepienie. Pomiędzy nimi stał niski stół z czystego złota. Jego narożniki były wykonane z czterech wielkich, oszlifowanych diamentów. Na tym stole wezyr zwykł podpisywać ważne dokumenty. Otyły urzędnik usiadł w końcu przy nim na miękkich poduszkach, wyszywanych złotymi nićmi, ozdobionych mnóstwem pereł i brylancików. Na takiej warstwie poduch można było rozłożyć się wygodnie i rozmyślać lub odpoczywać. Haman nie miał teraz nastroju do błogich rozmyślań ani do odpoczynku. Ledwo spoczął, znów poderwał się na równe nogi. Ze zmarszczonym czołem chodził nerwowo w te i z powrotem, przeżywając coś niespokojnie. Był wysokim, potężnym mężczyzną o twarzy, w której obserwatorowi najbardziej rzucały się w oczy wielkie policzki i nabrzmiałe usta. Łysinę przykrywał czarną, długowłosą peruką. Uwielbiał kosztowne, powłóczyste, jedwabne szaty i złotą biżuterię. Był obwieszony łańcuszkami, naramiennikami, bransoletami, a na każdym palcu miał pierścień ze wspaniałym, drogocennym kamieniem. Pod ścianą, przy srebrnym, niskim biurku, siedział na poduszce jego osobisty, zaufany sekretarz. Ten w końcu zapytał uprzejmie.
Czy coś cię trapi, mój panie, dostojny wezyrze? Ty wiesz, mój panie, że z radością oddałbym swe życie, aby tylko poprawić ci nastrój. Owszem, jest pewna obrzydliwa gnida, żałosny, oślizgły robak, bezczelny karaluch, który śmie włazić mi za skórę, burknął Haman. Cóż to za głupiec, naraża się na gniewy wielkiego królewskiego wezyra i doprasza się, aby zostać zdeptanym, dopytywał się sekretarz. To Mardocheusz, zarządca bramy i dziedzińca królewskiego, wyjaśnił Haman. Gdy przechodzę przez miasto, wszyscy oddają mi cześć, bijąc czołem pokłony aż do ziemi. Jedynie ten uparty, dwunogi osioł o żelaznym karku nie chce go przede mną zginać. W takim razie pozwól, o panie, abyśmy znaleźli okazję i mu ten kark złamali, zasugerował sekretarz. O nie, to byłoby poniżające dla wielkiego wezyra. Gonić za jakąś jedną gnidą, aby ją zdeptać? Mam lepszy pomysł. Jeśli miałbym już niszczyć i wypleniać, to chcę wyrwać z korzeniami cały jego naród. Panie mój, wezyrze, najmądrzejszy i najwspanialszy z królewskich urzędników, słyszałem, że to naród wybrany, zauważył sekretarz. Tak, bo właśnie ja go wybrałem na zagładę, warknął Haman. Poczekam tylko na właściwą okazję. Gdy nadejdzie odpowiednia chwila, namówię do tego króla Persji, potężnego Aswerusa. Wtedy zetrzemy na miazgę Mardocheusza i całego Izraela. <laughs> Dokonam tego ja, Haman, najpotężniejszy perski wezyr. Ani zanoszący się śmiechem królewski urzędnik, ani jego sekretarz nie zauważyli, że tuż obok nich stoi stary mężczyzna w turbanie. Przyglądał im się uważnie, wsłuchiwał w ich plany i rozważał wszystko, gładząc się po siwej brodzie. Ludzkie oczy nie potrafiły go wypatrzeć, gdyż mężczyzna był przed nimi w tej chwili zakryty.
Rozdział 14.
Następnego dnia pod wieczór Zofia miała wrażenie, że łomocące serce wprost wyskoczy jej z piersi. Towarzyszyła Esterze w oczekiwaniu na Hegaja, który lada chwila miał wejść do ich komnaty i zabrać jej przybraną siostrę do króla. Obie stały w otwartych drzwiach tarasu, w pomarańczowych promieniach zachodzącego słońca, próbując przeniknąć wzrokiem fioletowe zasłony, aby dojrzeć, czy już nie nadchodzi królewski dworzanin. Nie wiem, co się ze mną dzieje, ale jestem zupełnie spokojna. Wcale się nie denerwuję, rzekła Hadassa. Za to mi serce wali ze strachu jak młot. Jestem przerażona, odparła Zosia. W tej chwili obie usłyszały, jak po drugiej stronie komnaty otwierają się drzwi. Ktoś zbliżał się ku dziewczynom powolnym krokiem. Po chwili w pomieszczeniu rozbrzmiał donośny głos Hegaja. Już czas, Estero. Przyszedłem, aby zabrać cię na spotkanie z twym narzeczonym, królem Aswerusem. Czy jesteś gotowa? Zofia nie była pewna, czy fioletowe zasłony powiewały tak w przewiewie, a może kroczący Hegaj odgarnął je jedna za drugą. Na dźwięk jego słów poczuła, że robi jej się słabo. Bała się tak, jakby to ona miała iść jako pierwsza na spotkanie z władcą Persji. Przez cały dzień błagałam Boga, abyś to ty została królową, droga siostro, szepnęła. Na litość naszego pana. Mogłaś najpierw mnie zapytać, czy chcę takiej modlitwy, odpowiedziała Hadassa. A może to właśnie ciebie wybierze król? Kroki Hegaja było słychać coraz bliżej i dlatego dziewczyny rozmawiały jeszcze bardziej ściszonym głosem. Nie chcę iść jutro na spotkanie z królem i nie chcę, aby mnie tu zamknęli do końca życia. Jesteś, siostrzyczko, jedyną moją nadzieją. Ty zasiądziesz na tronie, a mnie pozwolą stąd odejść, tłumaczyła zdesperowana Zosia. Hegaj był tuż, tuż. Skąd wiesz, że pozwolą ci odejść? Przecież będąc w tym pałacu i tak już należysz do króla. Estera podzieliła się swymi wątpliwościami. Błagam cię, zostań królową. Jakiś głos mi mówi, że wtedy wyjdę na wolność.
Kroczący mężczyzna był już widoczny poprzez ostatnią zasłonę, jaką odgarniał. Hadassa zdążyła jeszcze powiedzieć: nie ode mnie to zależy. W tym momencie Hegaj stanął przed nimi z uśmiechem, jednak na widok przygotowanej Estery spoważniał. Nie umiał ukryć swego zaskoczenia. Czy tak zamierzasz iść na spotkanie z królem? Zapytał. Tak, dostojny Hegaju, odpowiedziała Hadassa. Była ubrana w skromną, białą, lnianą sukienkę, przylegającą do jej szczupłego ciała, ale podkreślającą jej piękne kobiece kształty. Dziewczyna stała boso, z rozpuszczonymi, długimi, kręconymi włosami, bez żadnych ozdób, kolczyków i pierścionków. Nie miała choćby jednej ozdobnej spinki. Wpatrywała się w Hegaja i wyczekiwała jego reakcji. Wyglądasz przepięknie, wykrztusił zdumiony zarządca. Jesteś sama w sobie klejnotem i nie potrzebujesz żadnych ozdób. Chodź za mną, zaprowadzę cię na spotkanie z królem. Dziewczyna ruszyła z Hegajem, po chwili oboje zniknęli za zasłonami. Zofia zdążyła jeszcze tylko zawołać na pożegnanie: Proszę, zostań królową Persji, droga siostro! I padła bez sił na najbliższą sofę. Hegaj wyprowadził Esterę z komnaty. Oboje przeszli na drugą stronę obszernego holu i stanęli przed drzwiami ozdobionymi złotą płaskorzeźbą, przedstawiającą króla zasiadającego na tronie. Hegaj otworzył drzwi i powiedział: Ten korytarz prowadzi do komnaty wielkiego Aswerusa. Pójdziesz tam sama. Życzę ci z całego serca, abyś została królową Persji. Bądź sobą, nie przebieraj się po drodze, ani nie udawaj nikogo innego. Powodzenia. Dziękuję, dostojny Hegaju, odpowiedziała Estera, po czym przekroczyła próg. Korytarz był oświetlony płomykami wielu lamp osadzonych w ścianach. Estera poczuła, że stąpa po czymś miękkim i przyjemnym, co jednocześnie roztaczało miłą, łagodną woń. Gdy jej oczy przyzwyczaiły się do panującego tu półmroku, dostrzegła, że kroczy po płatkach róż, rozsypanych pod jej bosymi stopami. W pewnym momencie wydało jej się, że słyszy jakąś muzykę. Dźwięki stawały się z każdym krokiem coraz głośniejsze i po niedługim czasie Estera usłyszała także śpiew przy akompaniamencie fletów i mandolin.
Przybądź, przybądź, królewska wybranko, obdarz władcę radością, rozwesel jego samotność. Przepiękna dziewico, młoda oblubienico, staniesz się jego żoną, a może i królową. Ta zwrotka była stale powtarzana, aż trzeba było bronić się przed transem, w który wprowadzała. Estera nie mogła jednak dostrzec tych, którzy grali i śpiewali. W pewnym momencie korytarz zaczął się rozszerzać. Stawał się też coraz jaśniejszy. W końcu przekształcił się w salę, do której weszła dziewczyna. Siedzieli tu dworzanie, trzymający w swych rękach wspaniałe ubrania i ozdoby. Czy to już komnata króla? Estera zapytała kobiety trzymające wzniesione wspaniałe, jedwabne suknie, godne prawdziwej królowej. Nie, królewska oblubienico, odpowiedziała jedna z nich. To jeszcze nie komnata króla. U nas możesz się ostatecznie przygotować na spotkanie z nim. Wybierz suknię, bo za chwilę ujrzysz swego narzeczonego. Nie, dziękuję. Zostanę w tej sukience, odpowiedziała Hadassa. Ubierz chociaż pantofelki godne królowej, zachęcała kolejna z kobiet. Spójrz, mamy śliczne buciki zdobione złotą nicią, wysadzane perłami. Te są z błękitnymi brylancikami, a te z zielonymi szmaragdami. Weź je. Król daruje ci wszystko, cokolwiek tu wybierzesz. Estera zatrzymała się przy tych przepięknych bucikach. Zawahała się nawet, czy nie przyjąć pary, która jej się naprawdę spodobała, lecz wycofała się mówiąc: nie, dziękuję, pójdę boso. Kolejne kobiety trzymały wspaniałą biżuterię. Niebieskie, szafirowe naszyjniki, korale z prawdziwych pereł, wisiorki z wielkich czerwonych rubinów, ozdobne spinki do włosów, bransoletki, pierścionki. Służące wciąż namawiały Esterę. Bierz, kochana dziewczyno, to wszystko jest w prezencie dla ciebie. Król ofiarowuje ci te bogactwa na zawsze. Przyozdób się na spotkanie ze wspaniałym Aswerusem. Estera była oszołomiona bogactwem, które jej dawano, aż zakręciło jej się w głowie od setek migotliwych światełek, które odbijały się w tych wszystkich kosztownościach. Powtórzyła jednak: nie chcę, dziękuję.
Wepnij chociaż we włosy te małe klejnociki. Zawieź do kompletu takie skromne kolczyki z diamentami. Kobiety nie dawały za wygraną. Nie. Estera niezłomnie obstawała przy swoim. Przecież wszystko, co teraz weźmiesz, pozostanie twoją własnością. Kobiety nie potrafiły zrozumieć Hadassy i wciąż ją przekonywały. Dziewczyno, czy zamierzasz pokazać się królowi w tej lnianej sukience, w nieupiętych włosach, boso? Obrazisz wielkiego władcę Persji. Jednak Estera wciąż miała w pamięci niedawne słowa Hegaja, dlatego już nic nie odpowiedziała kobietom, tylko wyszła z sali kolejnym korytarzem. Ten kończył się wspaniałymi złotymi drzwiami, wysadzanymi mnóstwem kolorowych, szlachetnych kamieni. Pieśń wciąż trwała. Dziewczyna podchodziła powoli ku przebogatym wrotom. Zanim ich dotknęła, powiedziała półgłosem: O mój Boże, dobry Adonai, zapewne za tymi drzwiami czeka sam król. Proszę, miej mnie w swojej opiece. Wtem wejście otworzyło się samo.
Just hold it there for a little bit. Very good.